Witam serdecznie. Dzisiaj kolejne podsumowanie trzecioligowych rozgrywek. Chodzi o grupę pierwszą trzeciej ligi i myślę, że takie spotkania z tą trzecią ligą, że tak powiem, co dwa tygodnie będą wystarczające, żeby ocenić to, co się wydarzyło i spojrzeć tak szerzej na rzeczywistość. W weekend doszło do zmiany lidera. Nowym liderem został Sokół Ostróda, który pokonał na wyjeździe Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Pomimo tego, że wielu wydawało się, że to będzie łatwe spotkanie dla ostródzkiej drużyny, bo Pogoń przegrała wszystkie swoje dotychczasowe mecze, to jednak wcale tak nie było. Sokół się, można powiedzieć, męczył z, z Pogonią. Strzelił dwa gole po stałych fragmentach gry. Starał się oczywiście konstruować akcje w ataku pozycyjnym, ale nie do końca to wszystko wychodziło na pewno tak, jakby sobie tego życzyli ostródzcy trenerzy czy działacze. Ale cóż, najważniejsze jest dla Ostródzian, że udało się walczyć te trzy punkty. O tym, jak to wyglądało, już tak naprawdę zapewne wszyscy zapomnieli, pomimo tego, że jakieś analizy tego spotkania na pewno będą prowadzone. Sokół stracił gola po no, katastrofalnym błędzie bramkarza, ale myślę, że Leszczyński szybko się otrząśnie i takich błędów już popełniać po prostu nie będzie, bo jest dobrym golkiperem i to trzeba przyznać. Cóż, tak naprawdę więcej o tym meczu nie ma co mówić, bo tak jak już wspomniałem, Sokół wygrał, nie zaprezentował się zbyt dobrze, na pewno zagrał gorzej niż w meczu z Olimpią Zambrów, no ale to był też mecz wyjazdowy na niełatwym terenie, bo Pogoń u siebie, no pomimo tego, że przegrała tam zero pięć z Pelikanem Łowicz, to naprawdę to nie jest zły zespół. Gdzieś tam tego szczęścia trochę brakowało, może tego ogrania, też doświadczenia, ale jestem przekonany, że Pogoń będzie urywać punkty i to także tym zespołom z góry tabeli. W sobotę Sokół jeszcze nie był liderem, stał się nim dopiero w niedzielę, ponieważ Legia dwa Warszawa przegrała swój mecz z Unią Skierniewice. I to też była niespodzianka, ponieważ Legia prezentowała się bardzo dobrze w tych pierwszych meczach, a Unia Skierniewice po tej letniej wyprzedaży, że tak powiem, no spisywała się dosyć kiepsko. Więc faworytem była Legia, ale wiadomo jak to jest, w Legii gra większość, większość zawodników, młodzieżowców, więc ci młodzi zawodnicy też musiał im się przytrafić jakiś słabszy dzień. No i teraz się przytrafił, ale Legia i tak ma dwanaście punktów, jest na drugim miejscu, więc myślę, że w Warszawie wszyscy są z tego wyniku jak najbardziej zadowoleni. Bardzo ciekawy dla układu tabeli mecz miał miejsce w Aleksandrowie Łódzkim. Tam tamtejszy Sokół przegrał ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki dwa do trzech.
Pomimo tego, że przez większą część spotkania był na prowadzeniu, a Świt dwa gole strzelił dopiero w końcówce. Tak jak się słucha trenerów na konferencji prasowej, czy czyta się ich opinie na stronach internetowych, to wszyscy, którzy grali ze Świtem, już przeciwko Świtowi, uważają, że jest to drużyna, która gra naprawdę fajnie w piłkę, grają fajny, ofensywny futbol i wskazują ich jako zespół, który będzie w ścisłej czołówce do samego końca. No ja się z tym zgodzę, pomimo tego, że gdzieś tam na żywo ich meczu nie oglądałem, ale na skrótach można zaobserwować, że fajnie grają i do tego, jak widać, grają także skutecznie. Co pokazuje tu mecz w Aleksandrowie Łódzkim, bo strzelają te bramki. Także myślę, że to będzie zespół z tej ścisłej czołówki do samego końca, tak jak już wspomniałem. Fajnie też wygląda Pelikan Łowicz, ale gdzieś tam się temu Pelikanowi wpadki co kolejkę zdarzają. Jedną kolejkę dobrze, później wpadka, teraz znowu dobrze, bo wygrał spotkanie. Więc ta forma nie jest jeszcze ustabilizowana, no ale tam przyszło sporo nowych zawodników, więc też na pewno potrzebują trochę czasu jeszcze, żeby się zgrać. No ale nie ma co ukrywać, że Pelikan także będzie w czołówce. Warto także pochwalić Huragan Morąg, ponieważ Morążanie ostatnie dwa mecze wygrali. To wygrali z Polonią Warszawa i z Ursusem Warszawa. Zaprezentowali się w tych meczach bardzo dobrze. Więc widać, że ta forma Huraganu też z meczu na mecz jest coraz lepsza. No jak tak mówię, to ktoś może powiedzieć, że wszyscy grają dobrze, no ale tak naprawdę trzeba stwierdzić, że tak właśnie jest, że wiele zespołów prezentuje naprawdę fajny, dobry futbol. Ta tabela jest spłaszczona, jest bardzo wyrównana, są małe różnice punktowe między drużynami i trzeba powiedzieć, że tak zapewne będzie do samego końca. Bo jest tak, że na końcu są te zespoły, które prezentują się troszeczkę gorzej, jak Wasilków, jak Pogoń Grodzisk Mazowiecki, jak Ruch Wysokie Mazowieckie, tak? I to są tacy główni kandydaci na pewno do spadku, jeżeli chodzi o ten sezon. Ale jestem przekonany, że i Wasilków, i Grodzisk Mazowiecki zaczną w końcu punktować, no bo muszą w końcu zacząć punktować. Nie wierzę, że cały sezon będą mieli zero punktów na koncie, to jest niemożliwe. Więc może i tam na dole trochę ta walka się bardziej o to utrzymanie rozkręci, bo jeżeli chodzi, tak jak już wspomniałem, o walkę na górze tabeli, to nie ma się do czego przyczepić, bo te mecze są emocjonujące, pada dużo bramek, faworyci często gdzieś tam zawodzą, są niespodzianki, więc jak na razie sezon jak najbardziej na plus.
I nie sądzę, żeby coś się w tym aspekcie zmieniło, żeby na przykład jakieś dwa, trzy zespoły odskoczyły, tylko myślę, że ta walka będzie do, przez długi czas bardzo wyrównana. No i zobaczymy, jak będzie dalej. Spotkamy się za dwa tygodnie, tak jak już wspomniałem, bo to takie co, co dwa tygodnie chciałbym takie relacje zdawać i o, oceniać. I wtedy zobaczymy, czy ktoś może doskoczy jeszcze do tej czołówki, czy może ktoś jednak przegra dwa mecze i odstanie od reszty. Będziemy na pewno dużo bardziej mądrzejsi, a jeszcze bardziej mądrzejsi będziemy po pierwszej rundzie, bo tak naprawdę wtedy będziemy mogli ocenić, kto idzie na, na awans, a kto już gdzieś tam w tym środku tabeli będzie musiał się zatrzymać. Także do zobaczenia.